Okej, i tak chciałem to zrobić. Sama koncepcja filmu będzie dokładnie taka sama jak poprzednio, czyli noże dzielę sobie na grupy, tak żeby w miarę szybko je Wam przedstawiać, nie opisywać ich za bardzo, nie wymieniać wszystkich najważniejszych rzeczy, tylko po prostu Wam je pokazać, bo to ma być w końcu pokazanie mojej kolekcji noży przede wszystkim. No i cóż, żeby tak właśnie zbyt dużo nie gadać, to od razu zaczynamy od pierwszej grupy Francuzów. Jest tu jeden nożyk od firmy Laguiole, czyli jakkolwiek się to wymawia po francusku, i dwa Opinele. Te dwa Opinele, jak i ten trzeci nożyk, właściwie są w mojej kolekcji tylko po to, żeby w niej być. Tak naprawdę nie używam ich, ale mam do nich taki sentyment, mają w sobie taką jakąś klasę i oczywiście legendę swojego rodzaju, że nie jestem w stanie ich sprzedać i po prostu chcę je mieć tylko po to, żeby je mieć. Kolejna grupa noży, którą chciałbym przedstawić, to różnego rodzaju chinole, które walają mi się po domu. Tego nawet nie położyłem, bo to nie jest nóż. Ale tak czy inaczej, to co się tutaj znajduje, to można powiedzieć, że są to jakieś noże. Mamy tutaj Sanrenmu 710, jakieś inne Sanrenmu, której nazwy nie pamiętam, dziwnego balisonga od Jokera, który myślałem, że jest tym sławnym modelem, który wszyscy lubią, a jednak nie jest, bo ma inne okładki. Ogólnie nie bardzo polubiłem balisongi, więc tak jakby tego też nie używam. Poza tym rozkręcił się na tyle, że nie da się go używać. A poza tym, co tu mamy BT1, BT2, są to w ogóle noże, o których nagrałem swoje pierwsze filmy na YouTubie i właściwie tylko po to nadal je tu mam, tylko z sentymentu. Jest tu Cold Steel Kudu, kiedyś go używałem, w tej chwili mam tyle innych, na tyle dobrych noży, że nie ma w ogóle możliwości, żeby używać Kudu, bo nie ma ani gdzie, ani jak, ani w ogóle po co go używać. Jest tu jeszcze jeden jakiś Chińczyk. Powiem Wam szczerze, takie noże może nie są najlepsze, ale w pewnych sytuacjach się przydają. Przede wszystkim wtedy, kiedy musimy gdzieś wrzucić nóż i on musi tam leżeć, żeby kiedyś może do czegoś się przydać. I właśnie te noże sprawdzają się w takich zastosowaniach. Mamy gdzieś porozrzucane po domu, musiałem nieźle pochodzić i ich poszukać, żeby je w ogóle znaleźć. Tak więc tyle. Kolejna grupa noży to Schrade'y, te zrecenzowane i te niezrecenzowane. Wszystkie te, które nie są, czekają i oczywiście ich recenzje na kanale będą. Wiem, myśleliście, że ten nożyk nie żyje. Żyje. To, co zrobiłem, to była taka mała mistyfikacja, tylko po to, żeby ta recenzja, a właściwie poradnik, miał trochę większą siłę przekazu. Po to to zrobiłem. Natomiast no tak, nie jest to raczej użytkowy nożyk, leży sobie w kolekcji, nie wiem właściwie dokładnie, co z nim zrobić, więc po prostu na razie jest. Kolejny Schrade Magic, zupełnie nieużyteczny nóż, za gruby, za ciężki, <laughs> jeśli chodzi o walory użytkowe to beznadziejny, natomiast jest na tyle ciekawy, jeśli chodzi o design, że nie jestem w stanie go sprzedać ani się z nim rozstać, więc nadal jest w mojej kolekcji. Kolejny Schrade, Oczywiście pewnie byście chcieli nazwy, więc to jest SCHA8C. No cóż, ciekawy folder, natomiast też gruby, toporny, czeka na recenzję, nadal nie bardzo wiem, co o nim powiedzieć. Ten folder też czeka na recenzję, natomiast ten akurat jest naprawdę bardzo, bardzo fajnym nożykiem. I szczerze Wam powiem, że czekałem na pewien inny nóż. No dobra, powiem Wam, na Kershawa, takiego jednego, do którego mógłbym porównać ten nóż. I jestem bardzo ciekawy, jak to porównanie by wypadło, dlatego właśnie zwlekam z recenzją tego noża. No tak czy inaczej, takie noże, które obecnie mam od Schrade'a. Dalej. Następna grupa to scyzoryki. Wszelkiego rodzaju Victorinoxy, Wengery i Swizy, które posiadam, więc zobaczcie je wszystkie. Są tu różnego rodzaju scyzoryki, wszystkie oczywiście szwajcarskie. Natomiast tak, to jest Wenger, firma, która już właściwie nie istnieje. Także trzymam go z samego faktu, że firma nie istnieje. To jest już dobry powód, żeby mieć taki scyzoryk. Dwa Wengery są jeszcze tutaj i jeszcze jeden jest tutaj. No to jest jeden z pierwszych noży, które w ogóle sobie kupiłem, także naprawdę mam sentyment do tego nożyka. A poza tym Victorinoxy tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. Ten cały czas czeka na swoją recenzję, grubas konkretny, ale trzeba mu zrobić konkretne testy, dlatego właśnie nie chcę tego zrobić byle jak. Poza tym tak, tego noszę sobie gdzieś tam cały czas przy sobie. Tego bardzo często noszę przy sobie, przeważnie w torbie z aparatem jest ten nożyk, przede wszystkim dlatego, że jest naprawdę bardzo ładny, smukły i lekki, więc siedzi sobie tam w torbie z aparatem. Tą Swizę z tych dwóch, które mam, jedną z tych Swizów noszę sobie w torebce Wengera. Takie wiecie, na co dzień, w której trzymam też portfel i kilka różnych innych przydatnych rzeczy. Tam siedzi sobie właśnie też ta Swiza. Poza tym ten nożyk też gdzieś tam w plecaku sobie cały czas wisiał przy kluczach, przez to jest taki matowy, nie wiem, czy to widać. Widać chyba, że ten świeci się dużo bardziej niż ten. Ten dlatego, że jest po prostu bardzo, bardzo szczochrany. No. Także tyle, jeśli chodzi o scyzoryki. Jest ich trochę sporo, ale naprawdę większość z nich się przydaje. Wiem, że ta grupa to nie są właściwie noże, ale multitoole. Natomiast w poprzednich moich kolekcjach noże zawsze je pokazywałem, więc żeby nie wprowadzać żadnego zbędnego zamieszania, teraz też je Wam pokazuję. Leatherman Rebar bez zmian, Leatherman Style CS. Tego noszę przy kluczykach od samochodu. Ma otwieracz, ma nożyk, ma nożyczki, ma pensetę. Naprawdę bardzo przydatny, fajny multitool. Tego kupiłem sobie, żeby nosić przy kluczach, ale stwierdziłem, że ten jest fajniejszy do noszenia przy kluczach, więc ten sobie po prostu leży. Tego też wożę w samochodzie. Gdyby coś się zepsuło albo coś trzeba by było zrobić, to wiadomo, zawsze takim multitoolem zrobi się więcej niż gołą ręką. No i to chyba tyle, jeśli chodzi o tą grupę. Druga grupa noży złożonych tylko z jednej firmy, czyli CRKT.
Jak widzicie, CRKT zajmuje u mnie całą grupę noży. Po kolei jest to Ikoma Sampa, M21-04, Fossil, Swindle i GSD. Tyle mam różnych CRKT i powiem Wam szczerze, wszystkie z tych noży lubię tak bardzo, że nie jestem w stanie się z żadnym z nich rozstać. A to jest naprawdę ciekawe, bo jakaś magia jest w tych nożach CRKT, że tak bardzo je się lubi. Część z tych noży kupiłem sobie sam, tego czy tego, a część dostałem tego od Kalibru, tego od Noży Świata, tego od Kalibru chyba również, z tego co pamiętam. No więc cóż, lubię każdy z tych noży, używam w tej chwili na co dzień tego, czasem tego. No i to by było chyba na tyle, jeśli chodzi o tą grupę. Bardzo, bardzo fajna grupa nożyków. Była grupa złożona z jednych noży, teraz pora na totalną mieszankę wszystkiego. Co my tutaj mamy? Oczywiście Boker Urban Trapper. Jeden z moich ulubionych noży, na pewno bardzo, bardzo fajna propozycja. Potem dalej jest ZK, mój ulubiony nóż właściwie w tej chwili, nadal. Fox, który również jest bardzo, bardzo fajnym nożykiem, wiecie, Tytan N690. Dalej mamy PumaTec, to już jest raczej troszeczkę niższa półka, natomiast nadal jest tutaj drewno na rękojeści i flipper, całkiem spoko nożyk. Kershaw ze SpeedSafe'em, troszeczkę łapie luz ten nożyk, dlatego niewiele go używam. Właściwie raczej leży po prostu sobie w kolekcji. Dalej mamy Foxa od Bastinelliego, naprawdę bardzo ciekawy maluszek, Friction Folder, jedyny w kolekcji. Bardzo ciekawy nożyk, <laughs> nie wiem czy warty 300, ale na pewno bardzo ciekawy. Poza tym Kershaw Cryo oczywiście i Benchmade Griptilian, który jest nożem, za którym nie przepadam. Dlaczego? No może i klika fajnie, może jest naprawdę całkiem ciekawy, natomiast jakoś ten plastik na rękojeści w porównaniu na przykład nawet do drewna, tytanu, czy włókna węglowego, czy znowu tytanu jest słaby. Nie lubimy plastiku na rękojeści, stąd też nie bardzo używam tego noża. Natomiast, tak jak mówię, te trzy używam najwięcej ze wszystkich ogólnie moich noży. I jedziemy dalej. Z folderów i składaków bardzo szybko przechodzimy już do noży z głownią stałą i pierwszą grupą będą oczywiście szwedzkie Mory i Hultafors 1. To ten. <laughs> No cóż, nie są to noże specjalnie ładne, nie są to noże specjalnie mocne, ani specjalnie żadne. Są specjalnie tanie. I to jest ich najważniejsza funkcja, najważniejsza rzecz, jaka jest w tych nożach, ich cena. One kosztują około 30 zł. I szczerze Wam powiem, że dla początkującego kogoś, jeśli chodzi o noże, jest to mega fajna propozycja. Noże, które sporo wybaczają, którymi można się naprawdę fajnie pobawić, podszkolić, nauczyć się bezpiecznie używać noża, a potem kupić sobie coś lepszego. Tak zawsze staram się to robić i polecać te noże w ten sposób. No cóż, używałem tych noży, jak widzicie, ten czy ten są dość zniszczone. Szczególnie ta Mora Robust widać, że była dość mocno używana. No ale cóż, tego mam tylko przez to, że była to ciekawa propozycja, jeśli chodzi o Morę. Ten był używany sporo do robienia jedzenia głównie, gdzieś w jakichś tam trasach. Oczywiście prace ogrodnicze, prace ogrodnicze, bo to typowe woły do ogrodu. Jeżeli nie macie czym wyciąć trawy albo jakichś krzaków, proszę bardzo, oto mory. No i to tyle. Skoro mamy już za sobą te dość ciekawe plastikowe nożyki, przechodzimy do czegoś poważniejszego. Tym razem po prostu fixedy. Noże z bronią stałą, które mam. Nie mam ich zbyt wiele, dlatego stwierdziłem, że wszystkie wrzucę do jednej grupy. No oczywiście Schrade SCHF9, mega kozacki nóż, kawał łomosekatora. I jeżeli chcecie coś rozwalić, to polecam, naprawdę fajny. Tak samo <laughs> ten Ka-Bar, również do rozwalania, BK2 model. Wszystkie modele powinny znajdować się gdzieś w opisie, więc spokojnie. A nie chcę mi się tutaj ich wszystkich mówić, bo trwałoby to zbyt długo. Oczywiście Kobun od Cold Steela, mini katanka, wygląda naprawdę przekozacko i właściwie tylko przez to jest w mojej kolekcji. Nie używam za bardzo tego noża, jego kształt i wszystkie parametry przemawiają za tym, żeby go nie używać, więc no cóż, jest w kolekcji dlatego, że mi się podoba. Ten i ten, jak widzicie, <laughs> są mocno szczochrane. Czasem ich używam, bo czasem się przydają, jeżeli jest jakaś wycinka albo coś w tym stylu, jakiś drzewek, albo trzeba rozwalić coś, wtedy biorę te noże. Tak na co dzień, a raczej po prostu sobie leżą i czekają, aż będę mógł ich użyć. Dalej.
Kolejną grupą są rzutki. Rzutki mam też dość monotematycznie, zresztą sami zobaczcie.
Piran, Piran, Piran. Tak, to są jedyne noże do rzucania, które mam i szczerze mówiąc żadnych innych nie potrzebuję. Tymi nożami rzuca się naprawdę bardzo fajnie. Jeżeli moja recenzja Was nie przekonała, to spróbuję Was przekonać jeszcze teraz. To są naprawdę bardzo fajne noże. No, tym się rzuca średnio, ale te dwa są naprawdę bardzo fajne, a szczególnie Kunai jest mega fajnym nożem. Nie dość, że fajnie wygląda, to fajnie się nim rzuca, fajnie wyważony, wbija się dość często, szczególnie jak się potrafi rzucać. I cóż, Piran mówił, że rdzewieją. No nie wiem, czy to jest rdza, czy to jest jakiś brud, szczerze mówiąc. Nigdy ich nie czyściłem, nigdy ich nie olejowałem, nigdy nic z nimi nie robiłem. Tak jak je zebrałem z ziemi, jak ostatni raz z nimi rzucałem, tak wyglądają teraz. No i cóż, to tyle jeśli chodzi o noże do rzucania, które posiadam.
Ta grupa właściwie nie jest określona. Nie wiadomo, co z nią zrobić. Zastanawiałem się, czy w ogóle Wam ją pokazać. Natomiast skoro da się nimi coś dźgnąć albo pociąć, to właściwie dlaczego nie uznać by ich za jakiegoś rodzaju noże? Tak czy inaczej, grupa nieokreślona.
Może i nie są to noże, ale stwierdziłem, że skoro pokazuję już wszystko, co ostre, co mam w domu, to pokażę też to. Oczywiście jest to bagnet z okresu prawdopodobnie II wojny światowej. Szczerze mówiąc, nie znam się na tym szczególnie. Podejrzewam, że wielu z Was zna się na tym dużo lepiej niż ja, więc widzicie, co to jest <laughs> i chyba tyle wystarczy.
To natomiast jest Tomahawk od Schrade'a. Czeka cały czas na jakąś specjalną rzecz, którą będę mógł nim rozwalić i wtedy będzie na pewno porządny test i jakaś recenzja. Na razie po prostu czeka. Czasem mam ochotę go użyć, <laughs> ale czeka po prostu, aż będę mógł to nagrać. Także zbliżamy się do końca.
Ostatnią grupą, jaką dla Was mam, są customy, noże, z których jestem najbardziej dumny, które są moimi ulubionymi oczywiście w kolekcji, ale jeśli chodzi o ulubione noże, to mam dla Was pewną niespodziankę, a mam zamiar nagrać top 5 moich noży, które posiadam ogólnie, więc to prawdopodobnie będzie kolejny film. Natomiast teraz, tak jak mówiłem, customy. Mam ich dość sporo, natomiast nadal nie tak dużo, jakbym chciał ich posiadać.
Ostatnia grupa. Ostatnia grupa noży, jaką tutaj widzicie, to customy. Moja ulubiona, dlatego zawsze zostawiam ją na sam koniec filmu. Jest ich na szczęście coraz więcej, niestety nadal mniej niż bym chciał, żeby było. Przede wszystkim chciałbym promować polskich makerów, polskie noże, te wszystkie dzieła, które tutaj w Polsce powstają. Nie wszyscy chcą współpracować, nie wszyscy chcą po prostu pokazywać swoje noże. Nie wiem dlaczego. Natomiast to, co mam, to z czego jestem dumny, to oczywiście Kiridashi od Ostap Hell. Fajny, fajny nożyk od Ostapa, naprawdę. Używam go sobie do takich prac biurowych, więc nie widać na nim żadnego zniszczenia, dlatego że głównie tnie jakiś papier i folię, ale naprawdę bardzo, bardzo fajny nożyk do takich zastosowań. Dalej to Crusher XL, oczywiście od LKW. Widzieliście, jak był robiony, widzieliście jego porównanie do Ka-Bara, a mega, mega fajny nóż. Jeżeli macie wolne 5 stówek czy coś koło tego, naprawdę polecam. Jeżeli szukacie noża do lasu, to jest jedna z najfajniejszych propozycji, jakie w ogóle miałem w ręce. Dalej, coś bardziej do EDC. Ten nożyk czasem nawet ze sobą noszę, pomimo tego, że jest zrobiony ze stali, za którą nie przepadam, czyli z K110. Wszystkie te noże są zrobione z tej stali. No ale tak czy inaczej, mega, mega fajny nożyk, jeśli chodzi o rozmiary, o design, o to, jak leży przy pasie i tak dalej. Naprawdę bardzo fajny nożyk na co dzień. Ten trzymam z sentymentu, poza tym nigdy nie sprzedałem żadnego customa. Nigdy nie zamierzam tego robić również. Tego akurat kupiłem sobie też od LKW, bo tu mamy LKW, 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 LKW. Tego akurat kupiłem sobie na pierwszym zlocie Knives.pl, na którym byłem, więc jest to swego rodzaju pamiątka. Ten też jest pamiątką, ten też właściwie jest pamiątką. Ten jest akurat pamiątką z pierwszego filmu, który nagrywaliśmy z Radkiem, czyli właśnie z LKW. O tym, jak robimy nóż. To był ten pierwszy film, który mogliście zobaczyć na kanale. No i oczywiście, no dobra, no ciężko jest tu powiedzieć, który jest moim ulubionym, ale tak muszę zrobić, więc ten jest moim ulubionym nożykiem z tych wszystkich. Kocham pracę G-Customa, naprawdę. Uwielbiam je. Przede wszystkim za design, za bardzo ciekawe połączenia materiałów i stylów, za genialne pochewki.
Zobaczcie, jak to wygląda. No to jest skóra, to jest cudowne. W porównaniu na przykład do Kydexu. Oczywiście do tego noża musi być Kydex, bo to jest nóż terenowy i Kydex jest lepszy w takim wypadku niż skóra. Natomiast ten noszę na EDC, <laughs> pomimo tego, że wiele rzeczy mi w nim przeszkadza, to tak bardzo go lubię, że i tak go noszę. Co mi przeszkadza, jest troszeczkę gruby, jeśli chodzi o nóż do EDC. Poza tym jest trochę duży, wolałbym, żeby był raczej tego rozmiaru, czyli no tak około 2 cm mniejszy byłby perfekcyjny. No i gdyby był zrobiony z N690 tak jak ten, to w ogóle byłaby magia. A, tak czy inaczej i tak bardzo go kocham. Zresztą jak wszystkie te noże. To są moje perełki w mojej kolekcji. No i cóż, to było tyle. Ostatnia grupa.
Jeszcze szybki rzut oka na całą kolekcję, może nie licząc bagnetu, tomahawka i multitooli. Jest tu 55 noży. Z tego co pamiętam, w ostatniej mojej kolekcji noży było ich troszeczkę więcej, więc można wywnioskować, że idę bardziej na jakość niż na ilość. No i cóż, to by było chyba tyle, jeśli chodzi o pokazanie Wam wszystkich moich noży, które obecnie posiadam.
To już tyle, jeśli chodzi o moją kolekcję noży. Oczywiście w tym filmie z tej serii widzimy się prawdopodobnie znowu za rok, w okolicy grudnia. Tak już myślę, że weszło to w tradycję i zostajmy przy tym. No i cóż, to tyle. Oczywiście zapraszam Was na mojego Instagrama. Naprawdę, zapraszam Was bardzo serdecznie na mojego Instagrama. Są tam takie zdjęcia, takie zdjęcia. A w sobotę i niedzielę takie zdjęcia. Także myślę, że dość ciekawie. I to wszystko. Wpadajcie też na Facebooka. No i tak jak zawsze, trzymajcie się.